Na dzisiejszym filmie chciałbym pokazać moją ostatnią konstrukcję, którą zbudowałem. Mianowicie jest to zestaw audio do mojego komputera domowego, stacjonarnego. Zestaw składa się z kolumn głośnikowych, wzmacniacza mocy oraz przetwornika cyfrowo-analogowego. I na tym filmie po kolei opowiem kilka słów o poszczególnych elementach tego systemu. A później powiem, dlaczego w ogóle to zbudowałem, skąd się wziął cały pomysł budowy. No i tak, na pierwszy ogień pójdzie kolumna. To jest kolumna prawa i kolumna lewa. Tak to wygląda. Co to jest, to za chwilę powiem i po co. To jest bloczek betonowy, kostka. To za chwilę powiem, po co to jest. W każdym razie tu jest, tak wygląda kolumna. Z jednej, z drugiej strony, z trzeciej. I do budowy tych kolumn użyłem takich bardzo fajnych głośniczków. To są głośniczki szerokopasmowe niemieckiej firmy VISATON. Ja tutaj pokażę dokumentację. Ja się długo szukałem odpowiednich głośników, na bazie których chciałem zbudować tą kolumnę. No i właśnie znalazłem takie głośniczki. To jest właśnie dokumentacja techniczna tych głośników. I tutaj są podane wszystkie parametry i charakterystyki. Ja sobie tylko wyłączę tutaj, tak. No i tutaj, jak widzimy, to są głośniki o mocy znamionowej 10 W. No tutaj producent podaje jeszcze moc muzyczną 15 W, no ale dla mnie jakby istotny jest element, istotny jest parametr ten, mocy znamionowej. To jest moc znamionowa, długotrwała, którą ten głośnik może być obciążony w sposób ciągły. <clears throat> Więc tak jak widać, głośnik ma moc znamionową 10 W, impedancję znamionową 8 ohmów, pasmo przenoszenia 80 Hz, 20 kHz, skuteczność 83 dB. Ten parametr skuteczność to jest Poziom ciśnienia akustycznego mierzony w komorze bezechowej z odległości 1 metra przy doprowadzeniu mocy 1 W, sygnału sinusoidalnego o mocy 1 W. No tutaj kąty promieniowania, wychylenie membrany, częstotliwość rezonansowa 130 Hz, no i pozostałe parametry konieczne do obliczenia obudowy. Tutaj indukcja 1,4 Tesli, strumień magnetyczny i rezystancja szeregowa 7,2 ohma, no i tutaj parametry dobroci mechanicznej, dobroci elektrycznej, dobroci całkowitej tego głośnika, objętość ekwiwalentna. No i w zasadzie te parametry wystarczają do tego, aby policzyć obudowę. Tutaj jak widać, tu jest, tak wygląda charakterystyka przenoszenia tego głośnika. Ja sobie to powiększę, aczkolwiek jeżeli kogoś to interesuje, to bez problemu można znaleźć właśnie dokumentację z tego głośnika, PDF-a, jeżeli wpiszę sobie typ tego głośnika. Tak jak wspomniałem, to jest typ FR8JS o impedancji 8 ohmów. Więc takich głośników użyłem. One mają bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjną cenę, jak na głośniki tego producenta. To jest uznany producent głośników, więc one są w bardzo, bardzo atrakcyjnej cenie. I do policzenia tej obudowy nie liczyłem tej obudowy na piechotę, tych obudów na piechotę, bo mi się nie chciało, nie ma sensu. Skoro są programy do tego, użyłem tutaj do liczenia programu takiego WinISD. No i to jest bardzo, bardzo prosty program. Tutaj wprowadzamy dane, wszystkie parametry tego głośnika. No i on nam liczy obudowę. Te obudowy, znaczy tam można sobie oczywiście to zmieniać w różnym zakresie. W każdym razie ja tutaj jakby uznałem, że odpowiednią objętością tej obudowy to będzie 1,7 litra, ponieważ chciałem mieć te kolumny, żeby nie były zbyt duże, no, ponieważ nie mam zbyt dużo miejsca na biurku, to też nie chciałem budować takich olbrzymów. Natomiast no oczywiście chciałem, żeby to możliwie dobrze grało. No i wyszły takie kolumienki. Jeżeli chodzi o wymiary zewnętrzne, no to postanowiłem, że te kolumny będą w kształcie sześcianu i to jest sześcian o boku 140 mm.
Kolumny zrobiłem, to jest sklejka liściasta, miękka. No, najlepiej nadaje się do konstruowania takich obudów. Sklejka iglasta się nie nadaje, bo jest zbyt twarda. Więc te obudowy są zrobione ze sklejki liściastej. Podocinałem to wszystko. Obudowa jest po pierwsze skręcona na wkręty, a dodatkowo jeszcze na klej. Tylko przednia ścianka jest odejmowana. Te wkręty można odkręcić i można się tam dostać. Cała objętość jest wypełniona materiałem tłumiącym w postaci waty bawełnianej. No i jest to wszystko szczelne. Cała obudowa po wykonaniu została przeszlifowana papierem ściernym i pomalowana taką lakierobejcą. Bardzo, bardzo, bardzo fajne to jest. Bardzo, bardzo fajnie to wyszło. Jako podstawka to jest zwykła taka noga od stołu czy od czegoś innego, którą można kupić w markecie budowlanym. No i tutaj też podstawa w postaci sklejki. Nóżki gumowe, to są nóżki podwójne z dwóch rodzajów gumy, żeby to tłumiło wszystkie drgania. No i tutaj, tak jak wspomniałem, to jest kostka betonowa. Zwykła kostka betonowa, nie audiofilska, ze zwykłego betonu budowlanego. Takie kostki układa się na chodniku. I po co ta kostka jest? Ta kostka jest w zasadzie dla jaj, aczkolwiek ma to pewne uzasadnienie. Mianowicie od takich kolumn oczekujemy, żeby grał głośnik. Ma grać głośnik i tylko głośnik, a nie kolumna, podstawa, obudowa, podłoga, cokolwiek. A ponieważ te kolumny są stosunkowo lekkie, no a te głośniczki mają dosyć niezły wykop, no to ta kostka powoduje, że masa tego wszystkiego staje się wyższa, w związku z czym ewentualne rezonanse własne tego układu przesuwają się do częstotliwości rezonansów własnych tego całego układu, no przesuwają się w dół poniżej zakresu słyszalnego. Tak jak powiedziałem, <laughs> tą kostkę postawiłem sobie tutaj tak, no, dla jaj. Ja nie jestem audiofilem, czy też audiosyfilem, a jedynie powiedzmy koneserem dobrego brzmienia, dobrego dźwięku, bo audiofil to by tutaj postawił kostkę wykonaną, nie wiem, z tytanu albo jakiegoś innego stopu kosmicznego, pokrywanego 24-karatowym złotem, wysadzonego diamentami i tak dalej. Jeszcze pokrywanego grafenem. Natomiast ja postawiłem kostkę betonową.
Czy coś słychać lepiej, czy nie, no to w przypadku takich kolumienek i tutaj tego pomieszczenia to nie można stwierdzić. Obiektywnie ten, co będzie chciał słyszeć, to usłyszy, że jest lepiej, a ten, co nie, to nie usłyszy. No więc kostki są po prostu dla jaj tutaj postawione. No więc tak wyglądają kolumny. One tutaj z tyłu, ja pokażę. O, z tyłu są wyprowadzone zaciski laboratoryjne, normalne, zwykłe zaciski laboratoryjne, nie żadne złoto, platyna, grafen, ani inne audiofilskie zabawki, tylko zwykłe zaciski laboratoryjne, kabelek zwykły, miedziany, ze zwykłej miedzi, nie beztlenowej albo innej kosmicznej, tytanowej, tylko zwykły kabelek miedziany o odpowiednim przekroju dla przenoszonej mocy. No więc, tak jak mówię, tak jak widać, tak wyglądają te kolumienki. Głośniki, tak jak wspomniałem, są bardzo fajne. Membrany są z jakiegoś tam tworzywa, polipropylenu, nie wiem. W każdym razie nie są to membrany papierowe, także to jest dosyć fajnie odporne na jakieś czynniki, na zmianę wilgotności i tak dalej. No więc tak wygląda kwestia kolumn. No i teraz te kolumny trzeba z czegoś wysterować. Z karty muzycznej komputera tego się nie wysteruje, bo w takiej mocy te wzmacniacze tam nie mają, tak jak wspomniałem. Te kolumny mają moc znamionową 10 W. W związku z tym zbudowałem do tego wzmacniacz. Tu jest wzmacniacz. Ja później pokażę w środku, jak to wygląda. Zbudowałem normalny, porządny wzmacniacz. Sekundkę, ja sobie tylko tutaj otworzę. O, tutaj mamy dane techniczne. To jest wzmacniacz analogowy, nie żaden wzmacniacz cyfrowy, tak jak teraz wszędzie się montuje te wzmacniacze tak zwane cyfrowe, czyli wzmacniacze pracujące w klasie D, co jest dla mnie kompletnym w ogóle nieporozumieniem, ponieważ ucho ludzkie człowieka jest przyrządem analogowym. W związku z czym dźwięk też jest zjawiskiem analogowym, a nie cyfrowym. Analogowym. Wszyscy teraz wszędzie myślą, że wszystko jest cyfrowe i wszyscy by chcieli, żeby wszystko było cyfrowe. Natomiast uszy są analogowe, dźwięk jest analogowy. W związku z czym wzmacniacz też jest analogowy, żeby dobrze grało, ponieważ ja lubię, jak dobrze gra. Dlatego to jest analogowe.
No, nie będę teraz opowiadał o teorii wzmacniaczy i o wzmacniaczach klasy D. Pozostańmy na tym. To jest, tutaj użyłem takiej kostki LM1875. Nie bawiłem się w jakieś tam specjalne wynalazki i jakieś bardzo wyrafinowane konstrukcje. Ta kostka jest wystarczająco dobrym wzmacniaczem. Ten wzmacniacz ma moc 2 razy 25 W, moc ciągłą, przy tej impedancji tych kolumn 8 ohmów i zasilaniu 2 razy 25 V. Zasilanie symetryczne 2 razy 25 V. No i tutaj, tak jak widzimy, no ten wzmacniacz tu nie ma żadnych wynalazków. On jest zbudowany w normalnym, standardowym, typowym układzie aplikacyjnym. Mamy kostkę, zasilanie plus, minus, wyjście. Tutaj taki dwójniczek do wyrównania impedancji, wejście, sprzężenie zwrotne i tyle. I nie ma tutaj żadnej filozofii. Wzmacniacz, tak jak wspomniałem, przy tej impedancji głośników 8 ohmów i zasilaniu 2 razy 25 V ma moc 25 W. No i tutaj jak widzimy sobie, jak sobie zobaczymy charakterystyki, to tutaj mamy charakterystykę zniekształceń współczynnika zawartości harmonicznych funkcji mocy. No i on przy 8 ohmach, przy tej mocy zbliżonej do mocy znamionowej ma najniższą wartość. No tutaj mamy zależność współczynnika zawartości harmonicznych funkcji częstotliwości. No i dla impedancji 8 ohmów on ma tutaj wyrównany współczynnik w szerokim zakresie częstotliwości poniżej 0,02%. Przy najniższych częstotliwościach i tutaj przy 20 Hz i przy 20 kHz on rośnie do 0,03%. No więc tak jak mówię, tutaj też nie ma żadnej filozofii. Ten wzmacniacz jest zbudowany jako, to są dwa niezależne monobloki. Każdy monoblok ma osobne zasilanie. Jedynym elementem wspólnym jest transformator zasilający toroidalny. No i tu mamy potencjometr głośności, wejście, wyjście, kanał prawy, wyjście, kanał lewy. No i tyle. Za chwilkę też pokażę, jak to gra wszystko. No i ostatnim elementem Ostatnim elementem tego systemu jest przetwornik cyfrowo-analogowy. To jest to urządzenie. To urządzenie ja już zbudowałem jakiś czas temu, dosyć dawno, i ono tak sobie leżało odłogiem, jakoś tak go nie podłączałem, czasami go podłączałem do wzmacniacza takiego słuchawkowego, no ale sobie leżało odłogiem, no aż w końcu właśnie postanowiłem je użyć w tym układzie. No tutaj mamy wyłącznik zasilania, różne kontrolki zasilające, różne kontrolki, które mówią tam różne rzeczy. Ten przetwornik, on jest podłączony, tutaj ma wyjście, a tutaj jest podłączony do portu USB komputera i on jest wykrywany po prostu jako karta muzyczna. No i tutaj mamy datasheet, tutaj mamy dane techniczne tego przetwornika. Tak jak mówię, to jest przetwornik PCM2702. Bardzo fajny, o bardzo dobrych parametrach, firmy Burr and Brown. No teraz to jest Burr and Brown, został kupiony przez Texas Instruments. I tak jak widać tutaj jest to przetwornik oczywiście 16-bitowy. 16-bitowy i ma bardzo fajne parametry, to znaczy tutaj mamy zakres dynamiczny. Ten przetwornik ma 100 dB, stosunek sygnał-szum 105 dB, czyli bardzo wysoki. Współczynnik zawartości harmonicznych 0,002%. No i oczywiście częstotliwości próbkowania do 48 kHz. Także no tutaj ma różne takie funkcje, tutaj zero flag, suspend flag, playback flag, no i tutaj właśnie są te diody takie. O, czy on to nie może ostrości złapać jakoś, o teraz. No i tutaj te diody pokazują. Tutaj jest dioda zasilania, dioda podłączenia, że jest podłączony do USB. No i tutaj te różne flagi. 0, suspend i play. No i tutaj też nie ma specjalnej żadnej filozofii. Ten przetwornik, tu są parametry. Jak kogoś się to interesuje, to sobie ściągnie tego datasheeta i sobie poczyta. Tak wygląda schemat blokowy. No i tutaj tak wyglądają charakterystyki, częstotliwość, charakterystyka częstotliwościowa, tutaj passband ripple, charakterystyka filtru analogowego. Także tu wszystkie parametry są, cały opis i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jak wygląda ramka sterująca, sygnały sterujące. No i tu jest schemat, typowy schemat aplikacyjny. Ja tam oczywiście jeszcze filtry dodałem takie analogowe, zasilanie też jest analogowe.
Więc tak wygląda cały system. Jeszcze raz pokażę w całości. Jest to podłączone do mojego komputera stacjonarnego domowego. No i teraz, znaczy ja pokażę, spróbuję pokazać, jak to gra, aczkolwiek to tutaj nie będzie słychać, ponieważ nagrywanie ja to nagrywam to smartfonem, no więc to jest jakby jakość dźwięku nagrana z smartfonem, no jest taka dosyć słaba, ale spróbujemy. Ja później porównam to z wbudowanymi głośniczkami. Dobrze, chwilę posłuchamy, zobaczymy. Odkręcimy trochę. Dobra, a teraz wyłączymy ten przetwornik i przełączy się na głośniczki wbudowane w monitor. No, słychać tak, tu słabo słychać, jak słychać. A moment, co ja robię? Odkręcimy sobie na maksa. O, moment. Moment, bo tu nie widzę, co klikam, bo patrzę w monitor. Więc tak słychać na głośniczkach wbudowanych w monitor i karcie muzycznej. A teraz przełączę na moje głośniki, nowe, mój system.
No więc nie wiem, czy to było słychać, czy to będzie słychać na nagraniu z tego telefoniku, no ale różnica jest i naprawdę ten zestawik gra dobrze. No to teraz na koniec jeszcze spróbuję to zatrzymać ten film, rozkręcę i pokażę, jak to jest w środku zbudowane. No więc rozkręciłem ten wzmacniacz czy ten przetwornik. No i tak to wygląda, tak wygląda ten wzmacniacz w środku. Tak jak powiedziałem, tutaj są dwa niezależne monobloki. Tak, każdy ma swój układ zasilania. Tutaj układ Greca, to są diody Schottkiego, kondensatory filtrujące w zasilaniu dodatnim, ujemnym. No i ten wzmacniacz, radiatory, jeden, drugi. Elementem wspólnym jest transformator toroidalny. No nie miałem tego dekielka takiego do transformatorów, to jest nakrętka po napoju. Tu jeszcze włożyłem tak do środka, bo mi się poniewierał taki filtr przeciwzakłóceniowy z zasilacza z peceta. Nie chciało mi się ciąć dziury w tej blasze, więc go włożyłem do środka, a tutaj dałem tylko taką dławicę kablową na kabel zasilający. Więc to jest obudowa metalowa po jakimś tam starym, starym urządzeniu, bardzo fajna, taka solidna. Płyta czołowa jest z jakiegoś HDPE czy MDPE, nie wiem co to jest, jakieś takie tworzywo sztuczne. Natomiast tak wygląda ten przetwornik analogowo-cyfrowy. Tutaj jest transformatorek, układ zasilania, stabilizatory plus minus 5 V. Tutaj na przejściówce jest ten układ PCM. Cała reszta jest zrobiona na płytce takiej uniwersalnej, bo nie chciało mi się robić normalnej płytki tam trawić, także cała reszta jest na płytce uniwersalnej, a ten PCM jest tutaj na takiej przejściówce z SMD na zwykłego DIP-a. No więc tak wygląda cały zestawik. Gra to dobrze wszystko. A, jeszcze dlaczego w ogóle go zbudowałem? Skoro w zasadzie można pójść do sklepu i kupić jakieś kolumienki i ze wzmacniaczem i tak dalej. No zbudowałem to dlatego, że 90% tych wszystkich kolumienek i wzmacniaczy i tak dalej. Moment, bo tu jakaś reklama się włączyła pieprzona. Więc oczywiście w sklepach, na eBayu czy na jakichś innych portalach można kupić w cholerę sprzętu, różnych takich kolumienek. No tylko w większości to jest po prostu tani chiński chłam o nie wiadomo jakich parametrach. Natomiast ja lubię wiedzieć, jak jest zrobiony sprzęt, który mam. Więc to, co mogę sobie sam zbudować, to sobie sam zbuduję. To przynajmniej wiem, że to ma takie parametry, jakie ma, a nie to, co wpisze tam producent i do czego doda jeszcze cały ten bełkot marketingowy. No więc takie kolumienki, gra to dobrze, jestem z tego zadowolony. Tyle.